Na pewno musi to być jakoś włączone i połączone, bo mówimy zawsze wszędzie o tak zwanej e, sprawiedliwej transformacji, just transition. I ta sprawiedliwa transformacja musi polegać na tym, że wszystkie sektory gospodarki muszą być jakoś włączone w ten ogólny, ogólny, ogólną perspektywę gospodarki europejskiej. To się łączy też z konkurencyjnością, o czym też dzisiaj rozmawialiśmy. I Blue Deal, wymyślony w sumie jako inicjatywa w tym komitecie i bardzo promowany przez grupę pracodawców, jest sprawą taką, to, którą wszyscy kupili od razu. Kupili w cudzysłowie, znaczy zrozumieli, że to, to jest konieczne. I tak jak dzisiaj słyszeliśmy od, od szefa tej strategii, naszego kolegi z Włoch, Pietro, Pietro Dell'Otto, te wszystkie problemy porównywane są w takich silosach. Silos, czyli rolnictwo, silos, czyli przemysł, silos to jest energetyka i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście przemysł spożywczy. Wszystko to wymaga wody. Woda dotąd była bezpłatna. Teraz nagle okazuje się, że spożycie wody jest tak drogie i tak koniecznie jakoś ograniczane, czyli zbierane. Trzeba przede wszystkim odporność na braki wody musi być specjalnie rozważona na szczeblu centralnym europejskim, bo nagle okazuje się, że te wszystkie zjawiska klimatyczne, które widzieliśmy w Hiszpanii, nagle w Austrii, nagle w Niemczech, gdzie nigdy dotąd nie, nie było powodzi, na przykład a są, gdzie nie, nie było pożarów, a są, gdzie, gdzie nie było różnych innych zjawisk klimatycznych tragicznych, tak, które powodują straty niesamowite i dla biznesu, i ludzkie życie przecież zagrożone. Nagle się okazuje, że wszystko to, to wynika ze zmian klimatycznych, które są nieuniknione i trzeba z nimi walczyć. I Blue Deal właśnie temu służy. Strategia walki ze zmianami klimatycznymi, ochrona wody jako głównego common good, czyli takiego dobra dla wszystkich, które ma swoją wartość, które ma swoją cenę, czego dotąd nie zdawaliśmy sobie sprawy. Nawet dzisiaj słyszeliśmy przykłady, ile litrów wody wymagają poszczególne produkty, a ile wody się marnuje, dlatego że nikt o tym dotąd nie myślał. A ile wody jest, nawet brakuje wody do y, sztucznego śniegu w Dolomitach, słyszeliśmy dzisiaj. I tak dalej, i tak dalej. Także ta strategia jest, stąd wyszła z tego komitetu, jest naszą inicjatywą, bardzo y, wspieraną przez y, grupę pracodawców. Została przyjęta prawie jednomyślnie przez wszystkie grupy społeczne tutaj, przez Civil Society Organization i ta grupa związkowców, ta druga grupa. I myślę, że będziemy dalej kontynuować, bo instytucje europejskie też stworzyły grupę roboczą taką i parlament, i nowa komisja chyba się w to włączy, i nowy parlament.